Cześć, witam, Xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i nie, dzisiaj nie będzie o tradowaniu, tylko trzy słowa na sam początek. Sta-, chciałem strasznie, e, podziękować wszystkim, którzy weszli ze mną do drużyny i grają ze mną na tym turnieju i powiem wam, że jestem bardzo dumny ze wszystkich, co walczą w tym turnieju ze mną, ponieważ na sto trzydzieści sześć drużyn z całego świata nasza ekipa w tej chwili zajmuje piętnaste miejsce. To jest niesamowite, e, niesamowity wynik, jeżeli chodzi o grupę traderów, którzy dopiero jakby, mm, są na początku swojego tradowania. Ja sam siebie określam, że jestem jakby początkującym traderem, pomimo tego, że dwa lata już tłukę ten temat i powiem wam, że mam już spisane chyba z dwa zeszyty notatek, które w międzyczasie sobie robię, ale to jest właśnie piękne. Jeżeli wejdziemy, jeżeli wchodzimy właśnie na trading, jeżeli wchodzimy, em, w ten rodzaj tutaj, em, konkurencji, e, bo trading to jakby nie było, to jest konkurencja, to nagle zauważamy, że nieważne kim jesteś, nieważne gdzie mieszkasz, e, możesz naprawdę, jeżeli naprawdę wiesz, co robisz i starasz się i wyciągasz jakby naukę z tego wszystkiego, co robisz, możesz naprawdę osiągnąć potężny sukces. I teraz, e, to mi się podoba właśnie w tradingu, że nie ma tutaj znaczenia, czy jesteś w garniturze z Rolexem, czy masz na sobie podkoszulkę. Możesz dosłownie wziąć i zabrać normalnie kasę ze stołu, dosłownie tak jak przy pokerze. Siadasz i zabierasz kasę ze stołu, nieważne jak jesteś ubrany i skąd jesteś, skąd przyjechałeś i gdzie mieszkasz, zabierasz kasę ze stołu, jeżeli po prostu jesteś lepszy. I w tradingu jest dosłownie to samo. O, mamy czternaste miejsce w tym momencie. A więc jeżeli mm, o to chodzi, to chciałem właśnie podziękować i pochwalić wszystkich, którzy są tutaj ze mną właśnie w tej drużynie. I widzicie tutaj, na, e, e, jak, jak rozkłada się statystycznie tutaj nasz, e, nasz wynik. Ja jestem tutaj na miejscu piątym, osiemnaście procent mam wypracowane. Moja strategia ogólnie jest bardzo zachowawcza, a jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja zawsze mówię o tych małych kroczkach do celu i tak dalej, więc ja, ja zachowuję się bardzo st-, zachowawczo, ja traduję bardzo zachowawczo, y, n-, staram się nie popełniać błędów i iść tylko i wyłącznie do przodu. Jeżeli tutaj macie moje, e, wszystkie trady, jeżeli przeanalizujecie moje trady, to zobaczycie, każdy jeden wychodzę na zielono. Nie lubię być do tyłu, więc zawsze, e, lubię tylko i wyłącznie wychodzić z zyskiem. Em, I tak też, i tak też to, i tak też to prowadzę. Dlatego, dlatego ja bardzo powoli, ale konsekwentnie, no jakby nie było. E, ostatnim razem pokazywałem, miałem trzy procent, teraz mam osiemnaście procent. Często ludzie pytają mnie właśnie, e, podczas właśnie moich, e, audycji o tradowaniu, czy można żyć z tradowania. Otóż, e, to zależy, to zależy po prostu, w jaki sposób jesteś, em, W jaki sposób jesteś equipped, czyli jakie narzędzia posiadasz, jaki masz charakter, czy potrafisz wypracować w, swoje, w sobie pewne, pewne cechy i zachowania, aby po prostu być dobrym traderem i aby tradować z sukcesem. To jest dosłownie tak samo jak z pokerem. Jest mała jakby doza tutaj szczęścia, owszem, ale w większości przypadku to są umiejętności, bo zauważmy, że w pokerze również zaczyna tysiące osób, a przy finałowym stole zwykle siedzą nam znane nazwiska, więc... Ale piękna sprawa jest to właśnie, że tak jak powiedziałem, nieważne skąd jesteś, możesz mieszkać dosłownie w jakiejś małej mieścinie o nazwie Bakuńcza i ciągle możesz być numer jeden traderem, nie ma to najmniejszego znaczenia, a koleś w garniaku, który, który siedzi w swoim gdzieś tam nie wiadomo jakimś biurku, w wypasionym, nie wiem, foteliku z Rolexem na ręce, możesz mu po prostu zwinąć kasę sprzed nosa. I to jest piękne, to jest piękne i, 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 i dlatego mi się to podoba. Czysta i tylko wyłącznie czysta wiedza i umiejętności dają tutaj sporą przewagę. I tak właśnie, jeżeli chodzi o wiedzę i umiejętności, chcę prze-, przejść teraz do mojego ty-, tutaj tematu, o którym chciałem dzisiaj powiedzieć. Otóż, czy jest się w grze, czy, czy nie jest się w grze, ciągle ponosimy konsekwencje swoich decyzji. Często właśnie o tym mówię i tak właśnie jest również w krypto. Często słyszymy właśnie odganiaczy, bo jeżeli są naganiacze, to muszą być i odganiacze. Zależy jak do tego, bo są, bo dobra, nie wchodźmy w szczegóły, ale często słyszymy odganiaczy, którzy mówią na przykład X R P nigdy nie będzie po dolarze, Bitcoin nigdy nie przekroczy swojego all-time high byłego, czyli dwudziestu tysięcy, już więcej nigdy nie przekroczy. I teraz zastanówmy się, czy takie oto predykcje właśnie, że Bitcoin nie przekroczy na przykład swojego all-time high, a, a X R P nigdy nie, nie będzie więcej niż trzydzieści centów, czy takie predykcje nie są tak samo na takim samym poziomie, bym powiedział, jak predykcje ludzi, którzy mówią, że X R P będzie po pięćset osiemdziesiąt dziewięć dolarów, a Bitcoin będzie po dwa miliony. To ja bym wrzucił, rzucając te dwie predykcje na wagę, moim zdaniem te dwie predykcje są tak samo beznadziejne. I to, i to jest predykcją, i, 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 i to, i to jest bardzo skrajne. Więc czym różnią się od siebie? Odganiacz nieszczęsny od naganiacza nieszczęsnego, już wtedy już nie chcę używać tych słów, więc e, powiem tak, niczym nie różnią się te dwie predykcje i po latach w krypto, bo, bo już mogę powiedzieć, że mam tutaj już zapasem parę lat w krypto, wiem, e, że Pewne rzeczy, nawet które wydają się niemożliwe, nagle potrafią nas tutaj zaskoczyć w tym rynku. I tak jeżeli popatrzymy na top dziesięć, czyli dziesięć tutaj krypto, które są na czołówce, i spojrzelibyśmy do tyłu w historycznie top dziesięć, to byśmy widzieli, że czasami tutaj w top dziesięć zawity, zawitały takie projekty, które były totalną porażką. I cały sęk w tym, aby od całego tego szumu, co się dzieje w momencie na rynku krypto, całego tego szumu, odróżnić to, co ma realia, co jest realne, a to, co jest tylko i wyłącznie marketingiem. Właśnie dlatego, bo cały sęk jest w tym, że czasami te największe skamy mają najwięcej pieniędzy na marketing, a te realne projekty często po prostu robią swoje i nie zastanawiają się specjalnie nad, nad marketingiem, a mają potężne fundamenty. I tak w top dziesięć mogliśmy niedawno widzieć, przecież nawet na miejscu czwartym był tutaj BitConnect. Już go nie ma. X R P ciągle jest, Ethereum ciągle jest, Bitcoin ciągle jest. Więc to jest, to jest niesamowite i to jest bardzo, bardzo gorzka lekcja, którą, e, którą wielu z nas musiało na własnej skórze odczuć i przeżyć i, i doświadczyć, ale mam nadzieję, że jeszcze większą, większa część z nas nie będzie musiała nigdzie te, nigdy tego doświadczać, dzięki między innymi temu, że śledzą ten rynek i cały czas próbują ten szum od, od realiów oddzielić i nauczyć się. Definitywnie ten rynek nie jest nudny. Mnóstwo, mnóstwo ciekawych, ciekawych ludzi i tak ostatnio choćby, muszę powiedzieć, ostatnio choćby słuchałem tutaj Craig Wright, który znowu bardzo ciekawie, bardzo ciekawie tutaj mówi o tym, o tym, że Satoshi Nakamoto zrobił plagiat, pisząc biały white paper, czyli white paper Bitcoina. I to jest najśmieszniejsze, że w tym momencie tak jakby potwierdził to, że okej, to tutaj jest pytane, to co znaczy, że to ty nie jesteś Satoshi Nakamoto? Bo cały czas mówisz, że to ty jesteś Satoshi Nakamoto, a teraz mówisz nagle, że Satoshi Nakamoto zrobił plagiat, bo wziął twoje idee i napisał w, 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 wiecie, w white paperze, czyli znowu mamy strasznie kolorystyczne, kolorowe tutaj jakby postacie w tym, w tym całym świecie krypto. Z granic geniuszu i z granic totalnych po prostu świrów, żebym tak powiedział. Następną ciekawą postacią jest, jakby nie było, Richard Heart, który startuje ze swoim tutaj Bitcoin Hexem. Na, o Bitcoin Hexie powiem w ostatnich trzech sekundach tego filmu. A więc startuje z Bitcoin Hexem i już z niedzieli na poniedziałek będzie snapshot.
wiecie, blockchaina Bitcoina, dla wszystkich tych, co będą chcieli upomnieć się swoje darmowe heksy, będą mieli szansę. A więc Richard Heart, który jest następnym ciekawym, jakby ciekawą postacią tutaj ze świata, ze świata krypto. Craig Wright, którą jest ciekawą postacią ze, ze świata krypto. Ale mamy tutaj również inne postacie, choćby Tone Vays, e, e, Roger Ver, Bcash, prawda? E, nie mówiąc o naszych projektach takich jak Hoskinson z Cardano, Vitalik z Ethereum, Larimer z kilku projektów. W ogóle ja bym się zastanawiał, czy Larimer to nie jest największym skamerem, jeżeli chodzi o, o świat krypto. Ma za uszami już chyba z cztery czy pięć projektów, które otwiera, kolekcjonuje forsę i przechodzi do następnego. Jego najnowszym był właśnie E O S, nie? E O S, który w tej chwili jest na siódmym miejscu, jeżeli chodzi o kapitalizację na rynku krypto, z e, kapitalizacją dwa i pół miliarda. Pamiętacie, oni zebrali cztery miliardy na start, więc Larimer definitywnie jest jednym z lepszych tutaj e, świrów, jeżeli chodzi o świat krypto, ale, ale nie tylko o tym, bo Jeb McCaleb, Justin Sun, Litoshi z Litecoina. No nie mówię, że Schwartz nie jest, sam w sobie jest niesamowitą postacią, jeżeli chodzi o cały rynek krypto. Cały rynek krypto to jest naprawdę sporo, sporo do przetrawienia, aby zrozumieć tutaj i się zorientować, kto jest kim w tym rynku krypto i kto co prezentuje. I podobnie patrząc na ludzi konkurujących ze sobą w najróżniejszy właśnie tutaj sposób w rynku krypto i, i ludzi pojawiających się w rynku krypto, którzy znikąd po prostu nagle pojawiają się i komentują ten rynek. I, i nagle widzimy, że ten rynek ma sporo, sporo nowych komentatorów i, i powiem Wam jedno, jeżeli na przykład widzimy kogoś, kto nagle zaczyna komentować świat tutaj krypto i kryptowaluty i projekty kryptowalutowe i myśli, że dlatego, że ma ubraną koszulę białą i garnitur, a w rynku krypto siedzi trzydzieści dni, to znaczy, że już wszystko wie o tym rynku, no to, no to weźmy to naprawdę z przymrużeniem oka. Tutaj naprawdę trzeba doświadczyć trochę, aby zrozumieć samemu, jak to wszystko, jak to wszystko działa. Ale wracając do tematu. Sporo z nas jest tutaj już dużo, dużo ponad dwa lata, trzy lata, sporo z nas jest tutaj od roku, a niektórzy dopiero wchodzą tutaj w ten rynek krypto. I nieważne, czy jesteście tutaj dłużej, czy jesteście tutaj krócej, naprawdę trzeba trochę czasu, aby poznać ten rynek i po prostu wtedy, znając ten rynek i rozumiejąc, jak to wszystko działa, monetyzujemy swoją wiedzę. I tak też jest w tradingu, tak też jest w pokerze, tak też jest w każdej jednej rzeczy. Jeżeli odpowiednią ilość czasu poświęcisz na studiowanie danej rzeczy, to po pewnym czasie naprawdę stajesz się dobry w tym, co studiujesz. Ale musisz to robić nie, że po prostu musisz, albo, bo wiecie, wiecie ile ludzi chodzi do szkoły i co z tego.
Chodzi o to, żeby robić to dlatego, bo chcesz to wiedzieć, chcesz to poznać i, i naprawdę to poznawać i naprawdę stajesz się w tym dobry, co robisz. I mam nadzieję, że właśnie dlatego, że poświęcamy czas, aby poznać to ryn- ten rynek, to gdy znowu minie czas i wszyscy znowu będą tutaj podniecali się następnym cloud tokenem plus tokenem, BitConnectem i, i innym e, scamem, to my z uśmiechem na twarzy będziemy już po prostu patrzeć na to i pewnie odpowiadać, że nie, myśmy już ten temat przerabiali, e, wiemy to z własnego doświadczenia albo po prostu wiemy to z obserwacji, że to nie idzie w żadną, w żadną dobrą stronę. Więc tak to wygląda. Dla wszystkich moich słuchaczy, którzy wraz ze mną śledzą cały czas, śledzą cały czas X R P i to, co, co robi Ripple, chcę tylko powiedzieć, że zapraszam Was naprawdę na Discord i mamy tam dwa linki, X R P i X R P Links, gdzie naprawdę Kermit, Fidox, Gural, tam inni naprawdę komentują cały czas, P Z i, i, i inni komentują cały czas rynek, to i to, co się dzieje w projekcie X R P i wiele na wiele pytań tam dostajecie bezpośrednie odpowiedzi od ludzi, którzy już ten temat znają od lat i śledzą go, więc naprawdę niczym ich nie zaskoczycie, a sami siebie możecie naprawdę, sami na siebie naprawdę możecie podszkolić, jeżeli chodzi o wiadomości z tematu X R P i Ripple. I, i, i wrócę do, do tematu X R P i Ripple oczywiście, bo tutaj sporo się cały czas dzieje i, i wiele rzeczy nowych się wydarza. Cały czas śledzę mniej więcej ten temat, chociaż przyznam się szczerze, że trading trochę mi ostatnio czasu pochłonął. A teraz ostatnie parę minut dla naszych fanów darmowego tokena hex. Otóż chciałem tylko jeszcze raz powiedzieć, że pamiętajcie, Richard Heart jest bardzo, bardzo dobrym marketerem i chcę tylko jeden jego kruczek wam powiedzieć, który jest bardzo ważny w tym całym, w tym całym projekcie, ponieważ jak hex jest darmowy dla wszystkich posiadaczy Bitcoina, tak Richard bardzo sprawnie umieszcza możliwość kupienia hex za Ethereum i nazywa to tak jakby, ma tam swoją nazwę na to, nie chcę nawet mówić tej nazwy, abyście się na to nie złapali, że wymieniasz Ethereum na heksy. Otóż pamiętajcie, to nie jest wymiana Ethereum na heksy, to nie jest, to jest po prostu kupowanie heksów za Ethereum. Tego nie chcemy robić, bo w tym momencie narażacie coś, co ma realną wartość, taką jak Ethereum, na coś, co nie wiemy w ogóle, czy będzie miało wartość. Jedynym sensem jest tylko i wyłącznie skolekcjonowanie darmowego heksa z e, momentu snapshota, czyli jest snapshot, czyli zrobienie, zrobienie, zrobione zostanie zdjęcie z niedzieli na poniedziałek całego blockchaina, e, wszystkich adresów z blockchaina Bitcoina i wszystkie adresy, które są na blockchainie Bitcoina, będą mogły upomnieć się o swój airdrop hexa. Chociaż również nie powinien to być nazywany airdrop, bo to jest tak jakby kreowanie hexa. Własnemu się kreuje tego hexa. Otóż, jeżeli macie swoje bitcoiny na Ledgerze, jeżeli macie na Trezorze, bardzo łatwo, w prosty sposób będziecie w stanie upomnieć się o swoje heksy. Ja to wytłumaczę jak. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Trezor właściwie ma możliwość podpisywania wiadomości w swojej aplikacji walletu Trezor. Ledger musimy użyć Electrum, portfela Electrum, electrum kropka org, o tym będę mówił. Ale jeżeli macie swoje bitcoiny na Jaxie, na co tam jeszcze jest, inny portfel, ten, o którym nawet bardzo często mówię. A, Exodus, Exodus, Jaxx, to są portfele, z których nie ma szans podpisać, podpisać po prostu wiadomości, czyli nie będzie można się upomnieć o swoje darmowe heksy. Pamiętajmy o tym, że jeżeli tak, to stwórzcie sobie nawet chwilowo Electrum Wallet, jeżeli macie zamiar się upomnieć o swoje darmowe heksy. Stwórzcie sobie Electrum Wallet, jest bardzo proste, idziecie do strony electrum kropka org, za darmo ładujecie desktopowy wallet i tam jest możliwość podpisania. Przyśle-, przesyłacie sobie tam swoje bitcoiny, a potem z powrotem wysyłacie na swój ulubiony, e, ulubiony portfel po podpisie, więc to jest najmniejszy problem. E, chyba że po prostu nie chcecie nawet ruszać swoich bitcoinów, nie chcecie, nie chcecie kombinować. Może cała gra nie jest warta świeczki, tego nie wiemy. Może po prostu nie jest warta świeczki. Ale do tego, w jaki sposób to zrobić, wrócimy. Pod spodem jest link do strony Richarda, em, em, tam jest hex kropka win czy coś takiego. Możecie sobie zerknąć na tą stronę i w momencie, kiedy pojawi się, e, Claim Your Hex, będzie taka zakładka Claim Your Hex, to w tej zakładce będziemy właśnie, w tej zakładce będziemy operować. Ale do tego wrócimy w osobnym, w osobnym odcinku. Tak czy tak, moim zdaniem, ja akurat uważam Richarda za bardzo dobrego, jeżeli chodzi o marketing, bardzo dobrego marketingowca. Naprawdę, jeżeli mówi coś, to mówi sensem. Zresztą ostatnio miał świetną debatę z Tonym Weiss. Jeżeli nie oglądaliście, to pooglądajcie, gdzie bardzo, moim zdaniem, kasował Tony'ego i to w bardzo mas-, masywny sposób. I, i, i mówi jak jest, Hex jest za darmo, nic tutaj nie ryzykujemy.
Jeżeli nie jesteście pewni, nie robicie. Jeżeli wiecie, co robicie, to skolekcjonujemy heksy. Pamiętajcie, MetaMask, extension MetaMask macie mieć założone. Do tego również wrócimy w osobnym odcinku, żeby już dzisiaj nie przedłużać. Tyle na dziś. Dzięki wielkie. E, trzymajcie tutaj za naszą drużynę kciuki, abyśmy wskoczyli do pierwszej dziesiątki. Pierwsza dziesiątka to już jest płatne miejsce i mam nadzieję, że wskoczymy do tej płatnej dziesi-, pierwszej dziesiątki. Będę tutaj ciężko pracował a, i dobijał tu procentów, abyśmy przeskoczyli do pierwszej dziesiątki i aby wszyscy ci, co stracili pieniądze tradując z nami, dostali swoją, e, dostali swoją nagrodę również, e, ponieważ nieważne, czy stracili, czy nieważne, czy są w pierwszej dziesiątce i zarobili, wszyscy dokładali się do tego i starali się, abyśmy jako drużyna dobrze wyszli. Więc dzięki wszystkim, trzymam za Was wszystkich kciuki, jak i za siebie i oczywiście, e, widzimy się na Discordzie, gdzie cały czas, e, dyskutujemy nad naszymi pozycjami. Tyle na dziś, dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia jak zwykle następnym razem. Trzymajcie się, cześć.